Dzień dobry, cześć i cześć, witam was w drugim odcinku sezonu drugiego. Przed nami był transfery, teraz nadszedł czas na sprawdzenie tych transferów. Manchester City gra z Schalke, Gelsenkirchen. No i tutaj pięknie Sergio Aguero po dośrodkowaniu przez Jesusa Navasa strzela bramkę już w trzeciej minucie, tak więc widać, że chłopaki dysponują, tryskają ogromną formą i tutaj widać, jak naładowani, naładowani gladiatorzy testosteronem chcą wyładować się na boisku. No i tutaj, jak widzicie, znowu Aguero, Honda. Honda strzeli bramkę, naprawdę jestem z tego powodu bardzo zadowolony. Keisuke Honda odnalazł się w końcu w Man- Manchesterze City, salutuje tutaj kibicom. I teraz e, tak zapewniam was, że od przyszłego odcinka na tym zawodniku będzie bazować praktycznie cały zespół, ponieważ no, e, widzę, że ten zawodnik naprawdę się stara, próbuje i Pogba zalicza swój debiut e, w meczu towarzyskim w Manchesterze City. No i strzela bramkę z rzutu karnego, co prawda z rzutu karnego była ta bramka, ale bramka gol to gol, tak więc naprawdę bardzo się cieszę. No i potem Christian Benteke zostanie wprowadzony, a zejdzie Sergio Aguero po to, by Benteke miał jakieś szanse. No i potem Muslera, jak widzicie, naprawdę dysponuje ogromną formą już na początku, wybraniając okazję Schalke, która mogła zakończyć się bramką bez problemu i to spotkanie kończy się trzy do zera. Aguero, Honda i Pogba strzelają bramki. Kolejne spotkanie Hamburger S V, tak jak widzicie, to są mecze towarzyskie z, z klubami niemieckimi jak do tej pory. Gramy na Imitiś Arenie, na stadionie, który jest dla mnie uznawany za jeden z najpiękniejszych stadionów w Europie. Marco Reus, Pogba, Benteke i Ogbonna. Ci zawodnicy wyszli dzisiaj po to, by stoczyć bój z zawodnikami Hamburgera, no ale niestety tutaj, jak widzicie, Iraczek zrobił dużo zamieszania. Kojarzycie tego zawodnika? Ten zawodnik zamknął drzwi reprezentacji Polski po błędzie Rafała Murawskiego, a on to wykorzystał, strzelając bramkę Przemysławowi Tytoniowi. No i mamy już jeden do zera, bramka do szatni. No cóż, każdy z zespołów, zespołów miał swoje szanse, jednak Hamburg jedną z nich wykorzystał, no i strzelił nam bramkę. Tutaj duży błąd moich obrońców, a przede wszystkim mój błąd, ponieważ jakoś nie mogę przyzwyczaić się do tego kontrolera. I tutaj widzicie, Richards jeszcze chciał, wybronił bramkarz. Potem Alexandre Pato także bramkarz broni. Potem widzicie tutaj Javi Garcia próbował, no była oka- były okazje. Potem Benteke, tutaj się za bardzo zamotałem Benteke, no i bramkarz obronił. No i to spotkanie kończy się jeden do zera. Jeszcze jak możecie zobaczyć, trzy minuty zostały doliczone, jednak nic nam to nie dało i tak przegrywamy pierwsze spotkanie w sezonie. Kolejne spotkanie Manchester City kontra Atalanta, osiemdziesiąt osiem Stadium. Tutaj wyszedłem bardziej rezerwowym, praktycznie rezerwowym zespołem, nawet bramkarz i wszyscy byli, to były rezerwy, ale próbowałem. Niestety nie mogłem wykorzystać nadanej mi sytuacji, chociaż mój przeciwnik także. Johansen bardzo dobrze spisywał się w bramce. Tutaj jedna z najlepszych dogodnych sytuacji do tego, by strzelić bramkę. Sinclair, Nimeli, Cole. No i niestety Cole strzela prosto w bramkarza. Jeszcze tutaj próbowałem z główki, jednak na nic to nie dało. Potem Cole znowu strzela w bramkarza. Cole znowu, no i piłka przeszła obok słupka i to spotkanie kończy się zero do zera. Jestem zadowolony naprawdę z postawy zawodników tych rezerwowych. Zaczynamy Barclays Premier League, Norwich City, Manchester City. Oczywiście transfery jeszcze trwają. Tutaj David Silva niestety nie pokonał Rudego, potem znowu Pogba chciał strzelić i kolejny raz Pogba, jednak Rudy stoi na przeszkodzie. Benteke, David Silva, Jesus Navas, no i Jesus Navas sprzed pola karnego pokonuje Rudego Łysola z Norwich City. Naprawdę bardzo ładna bramka. Sam jestem zachwycony tym, że, że Jesus Navas to jest zawodnik, na którego także mogę stawiać, nie mam problemu z, ze skrzydłami i to jest rozwiązanie mojego problemu od początku. I tutaj, jak możecie zobaczyć, Benteke strzela bramkę, ale niestety Benteke znalazł się na pozycji spalonej. No szkoda, że ten zawodnik nie trafił. Tutaj się troszkę zagubiłem. David Silva mógł strzelić bramkę, jeszcze tutaj piłka uderza o słupek, o drugi słupek, no i wypada z linii pola bramkowego. Potem Muslera broni, naprawdę bardzo potężny strzał. Alexandre Pato, Alexandre Pato strzela bramkę w dziewięćdziesiątej minucie. Bardzo się cieszę, że ten zawodnik strzelił bramkę, ponieważ no, liczę na tego zawodnika, dostał wiele ofert od innych klubów, mogło kusić naprawdę dwadzieścia milionów chyba najwięcej było za tego zawodnika. Jednak stwierdziłem, że zostawię go, bo uważam, że no on w Manchesterze City on się odnajdzie i wygrywamy to spotkanie dwa do zera, Brond by Eve. Ja w ogóle nie wiem, co to jest za, za zespół. Gramy Champions Cup, można powiedzieć taka Liga Mistrzów. Alexandre Pato uderza, no niestety nie udało się, potem mamy niestety rzut karny, Hasani podchodzi, czaruje Muslerę, Muslera, no i w ostatniej chwili zszedłem w bok, a ten uderzył w środek bramki. W sześćdziesiątej drugiej minucie mamy jeden do zera. Jak możecie zobaczyć tutaj wykonujący egzekucję, dużo, długo przymierzał się. Potem mamy Alexandre Pato, także nie strzelił bramki. Mamy Negredo, który przed chwilą zszedł, no i strzela bramkę, a także Parker, który zmienił Hondę. Parker to jest szesnastoletni zawodnik, który może mieć osiemdziesiąt sześć overall, tak więc wystawiam go, bo naprawdę bardzo dobrze prezentuje się w tym zespole, zagrał już w paru spotkaniach i możecie tutaj zobaczyć, uderzył w poprzeczkę, mówi się trudno, jedzie się dalej, ale ważne to, że próbował wykorzystać swoją okazję. Kolejne spotkanie Barclays Premier League Etihad Stadium pokazane w swej pięknej okazałości. Manchester City gra ze Stoke City. No i tutaj pięknie, pięknie, jak, zobaczy, jak możecie zobaczyć, Honda także próbował jeszcze tutaj przedryblował, jednak piłka przechodzi obok słupka, potem znowu Honda, na jego drodze stanął słupek. E, mamy Pogbę, potem mamy Marco Reus, który uderza w poprzeczkę i Jesus Navas uderza e, z główki, ze szczupaka, jeszcze tutaj bramkarz go <laughs> przygniótł temu, tak ręka dziwnie drgnęła. E, no ale bardzo się cieszę, iż znowu Jesus Navas strzelił bramkę, tym razem ze szczupaka strzelił naprawdę piękną bramkę ze Stoke City. Zobaczcie jeszcze raz, jak ten gol wyglądał. No cóż, cóż więcej można dodać, cóż więcej, więcej ująć. Jesus Navas truska formą, no i potem znowu miałem parę okazji. Peter Crouch, zawodnik z numerem dwudziestym piątym, osiemdziesiąta szósta minuta. Co prawda zostały cztery minuty do końca gry plus doliczony jakiś czas, no ale już ciężko byłoby strzelić bramkę. Tutaj była naprawdę bardzo dobra wrzutka. Peter Crouch doskonały zawodnik, ale to nie jest jedyna bramka w tym spotkaniu. Muslera co prawda był bez szans, ale Tutaj jest ten zawodnik. Keisuke Honda, Keisuke Honda. Ja naprawdę osłupiałem po, tej, po tej bramce. Patrzyłem jak wryty w monitor i mówię, what, jak to możliwe? Nie wystawiałem tego zawodnika, ten zawodnik tak piękne, takie piękne bramki strzela. Zobaczcie jeszcze raz. Keisuke Honda od początku tego spotkania e, chwalił się tym, że naprawdę dysponuje ogromnym, potężnym strzałem i to pokazał, strzelając słupek obok słupka, no i trafił w końcu. I w tym odcinku najpiękniejszą bramkę, bo planuję pokazywać wam najpiękniejszą bramkę tego odcinka, jest oczywiście gol Keisuke Hondy. Zobaczcie jeszcze raz, jak pięknie przymierzył, nie dając szans bramkarzowi Stoke City. Strzelił w dziewięćdziesiątej minucie i widać, że naprawdę ten zawodnik to jest serce bijące Manchesteru City. Naprawdę doskonale rozwijał sytuacje bramkowe, które mogły się zakończyć, zakończyć bramką, jednak stali obrońcy, stał bramkarz. Zobaczcie jeszcze raz, zawodnik z numerem siedemnastym strzela bramkę dającą drugą wygraną w Barclays Premier League i mamy pierwszą pozycję w Barclays Premier League. Tak więc dzięki, trzymajcie się ludziska, do następnego.